Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej. Kilka tematów w dniu dzisiejszym. Pierwszy, od którego chciałbym zacząć, to pismo, które skieruję do pana prezydenta Piotra Głowskiego o to, żeby wyjaśnił dwie bulwersujące sprawy, w których w mojej ocenie ma swój bardzo poważny, negatywny udział. Pierwszą z nich jest tryb, w jakim wprowadzono podwyżki za odbiór odpadów przez spółkę Altvater Piła spółka z o o w ubiegłym roku. Jest to temat, który był poruszany w czasie kampanii wyborczej. Pan Piotr Głowski w czasie kampanii zarzucał, że to ja jestem za to, jestem odpowiedzialny za karę, jaką Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów ukarał tę będącą częściowo własnością naszego miasta spółkę. Tymczasem w mojej ocenie to on jest osobą, która w tym zakresie bezpośrednio, a na pewno pośrednio ma swój duży udział. Będę prosił go o szczegółowe wyjaśnienia w tym zakresie i od tego, jak szerokie i satysfakcjonujące będą to wyjaśnienia, będę podejmował ewentualne dalsze kroki. Przypomnę, że Sąd Okręgowy w Poznaniu uznał, że pan Piotr Głowski bezprawnie i bezpodstawnie kierował jakiekolwiek zarzuty pod moim adresem i musiał mnie za to przeprosić. Druga sprawa dotyczy kwestii tak zwanej promocji miasta przez sport. Temat, o którym Państwu mówiłem tuż przed pierwszą turą wyborów. Dostałem w międzyczasie przyszło od tamtego momentu pismo, właśnie do wiadomości otrzymałem pismo, jakie Urząd Zamówień Publicznych skierował do pana Piotra Głowskiego, w którym podnosi, że z różnych względów nie wszczęto kontroli, ja o tym mówiłem, chodzi głównie o to, że Urząd Zamówień Publicznych zajmuje się sprawami no, głównie za, za, za kilka, kilkadziesiąt milionów złotych. Tutaj sprawa dotyczyła kilkudziesięciu tysięcy złotych. Tu również w grę wchodziło niefrasobliwość klubu futsalowego. Nie zmienia to faktu, że Urząd Zamówień Publicznych jednoznacznie wskazał, że negatywnie ocenia działania zamawiającego w niniejszym postępowaniu, a zatem można uznać, że te około czterdzieści tysięcy złotych przekazane z publicznych pieniędzy dla jednego z podmiotów było tak naprawdę działaniem bezprawnym. Będę oczekiwał od Piotra Głowskiego szczegółowych wyjaśnień i podobnie jak w przypadku Altvatera, od tego, czy będą satysfakcjonujące, będę podejmował dalsze kroki ewentualne w tym zakresie, ponieważ nie może być tak, że pieniądze publiczne są wydawane według widzimisię pana Piotra Głowskiego.
Kolejna sprawa, o której chciałem powiedzieć, to to, co się działo na ostatniej Radzie Powiatu w Pile. Dosyć taka interesująca dyskusja na temat wyboru komisji rewizyjnej. Ja jestem tak, z takim politowaniem obserwowałem zachowanie radnych Platformy Obywatelskiej, którzy uważają się za wyjątkowo wybitne jednostki, a tymczasem nie znają podstawowych zapisów statutu, które sam uchwalali. Pan radny Martenka, który kilkukrotnie podnosił kwestię tego, czy formalnie jest klub PiS, czy nie ma klubu PiS, to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ zgodnie zarówno z ustawą, jak i ze statutem powiatu do komisji rewizyjnej wchodzą przedstawiciele wszystkich klubów oraz radni. Nie trzeba być radnym w jakimkolwiek klubie, co jest zresztą oczywiste i występuje chociażby w Radzie Miasta, że, że tam są także radni, którzy nie są w żadnych klubach, to nie, nic nie, nie stoi na przeszkodzie. Natomiast klub Platformy Obywatelskiej postanowił zablokować pracę tej komisji. Nie wskazali swojego kandydata do, do komisji rewizyjnej, licząc pewnie na to, że wojewoda, który pochodzi z nadania Platformy Obywatelskiej, w czymś im pomoże za kilka tygodni bądź miesięcy i że być może <clears throat> być może coś, coś osiągną, być może uda się wprowadzić w jakiejś skrajnej sytuacji zarząd komisaryczny, a przynajmniej, że porobią trochę afery. Jest wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego. W przypadku tego typu postępowań pozwolę sobie odczytać. On jest w zbliżonej, w zbliżonej sprawie. W sytuacji, gdy klub rezygnuje ze zgłoszeń, to jest wyrok N S A z czerwca ubiegłego roku. W sytuacji, gdy klub rezygnuje ze zgłoszenia kandydata na członka komisji rewizyjnej i nie widzi możliwości zmiany stanowiska, jego działanie prowadzi do realnej niemożności ukształtowania zgodnego z prawem składu tej komisji. W konsekwencji takie działanie klubu prowadzić może do destabilizowania pracy organów powiatu, a nawet gdyby uznać, że podjęta we wskazanych okolicznościach faktyczna uchwała o powołaniu komisji rewizyjnej w składzie, której nie ma przedstawicieli wszystkich klubów, jest sprzeczna z prawem, to tym samym Rada działałaby bez wymaganej przepisami komisji. Gdyby taki stan się przedłużał, to z uwagi na doniosłe funkcje komisji rewizyjnej mogłoby dojść do ustanowienia zarządu komisarycznego i zawieszenia organów powiatu. Takie świadome działanie klubu radnych uniemożliwiające powołanie komisji rewizyjnej w ustawowo określonym składzie musi być uznane za działanie naruszające prawo oraz poprzez nieuzasadnioną rezygnację z przyznanego ustawą publicznego prawa podmiotowego za nadużycie tego prawa i wykorzystywanie go do celów niezgodnych z intencjami ustawodawcy. W takich okolicznościach uchwała Rady Powiatu powołująca komisję rewizyjną w okrojonym składzie nie narusza Prawa wykładnia przepisu artykułu szesnastego ustęp pierwszy U S P musi uwzględniać cele, jakie zakłada ustawodawca, wprowadzając wymóg wybierania do składu komisji rewizyjnej przedstawicieli wszystkich klubów i nie może prowadzić poprzez uznanie każdej uchwały niespełniającej tego wymogu za sprzeczną z prawem do skutków przez tego ustawodawcę nieprzewidzianych i niepożądanych. Reasumując, działanie Platformy Obywatelskiej w Radzie Powiatu jest bezprawne. Liczę na to, że w ciągu, że na następnej sesji pod koniec roku, która będzie miała miejsce między świętami a Nowym Rokiem, Platforma Obywatelska zgłosi swojego kandydata do komisji rewizyjnej. Jeżeli tego nie uczyni, to w mojej ocenie pozostałe kluby radnych powinny rozważyć możliwość uzupełnienia składu o inną osobę spoza tego klubu. Jeżeli P O nie chce mieć swojego przedstawiciela w komisji rewizyjnej, to nie musi. A chciałbym przypomnieć, że komisja rewizyjna zajmuje się, oczywiście opiniuje wykonanie budżetu, składa także wniosek o udzielenie bądź nieudzielenie absolutorium zarządowi oraz kontroluje zazwyczaj post factum postępowanie poszczególnych jednostek powiatowych. Zatem jest rzeczą oczywistą, że przynajmniej w tym pierwszym okresie, w pierwszym pewnie roku, głównym zadaniem komisji rewizyjnej będzie kontrolowanie tego i ocenianie tego, co działo się w, za czasów rządów Platformy Obywatelskiej. Jest rzeczą zatem zupełnie naturalną i oczywistą, że Prawo i Sprawiedliwość, które jest w opozycji zarówno wobec obecnych władz powiatu, jak i nie uczestniczyło we władzy w poprzedniej kadencji, jest optymalnym ugrupowaniem i przedstawiciel tego, czyli naszego, mojego ugrupowania, powinien w komisji rewizyjnej, powinien przed tą komisją powinien jej przewodzić. Dodam, że bo to też podnoszono, że, że powinien być największy klub, powinien mieć, nigdzie nie jest tak zapisane. Ja przypomnę, że w komisji, że w Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Prawo i Sprawiedliwość jest największym klubem opozycyjnym i Platforma Obywatelska jednoznacznie powiedziała, że nie dadzą nam przewodniczącego, no szczególnie w kontekście, że ja byłem kandydatem <clears throat> i oddali to najmniejszemu klubowi S L D. Ja jest, więc, więc tutaj widzimy, jak wygląda sytuacja. Mam nadzieję, że, że Platforma się zrewiduje swoje poglądy. Wracając do Sejmiku, jeszcze mogę powiedzieć, że jestem wiceprzewodniczącym klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku oraz szefem stałej komisji, komisji statutowej. Mam nadzieję, że ta nowa kadencja przyniesie Ciekawe rozstrzygnięcia, przede wszystkim w podziale środków unijnych, chociaż tak jak patrzę na, na wystąpienia niektórych radnych dotyczące chociażby kontraktu terytorialnego, który jest tak na, na tym etapie przynajmniej takim elementem marzeń, szczególnie chociażby w zakresie tych strategicznych inwestycji, jak, jak obwodnica Ujścia. No to nie wiem, czy oni chcą faktycznie działać, czy tylko opowiadać od wyborów do wyborów o tym, co tam się gdzieś wydarzy. Nie zmienia to faktu, że mamy dziesięć miliardów złotych do podziału na najbliższą perspektywę czternaście dwadzieścia i będziemy wspierać wszystkie dobre decyzje. Nadal jestem członkiem Komisji Strategii Rozwoju Regionalnego i będę na bieżąco informował Państwa o ważnych sprawach dla Piły i naszego regionu. Bardzo dziękuję za, za uwagę. Jeżeli to wszystko.
Altvater, jak, <clears throat> jakich wyjaśnień pan oczekuje dokładnie? Jakby mógł pan przypomnieć całą tę sytuację od początku.
Sytuacja wyglądała tak, że spółka Altvater, gdzie czterdzieści procent udziałów ma nasza gmina, podniosła od pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku o kilkadziesiąt procent często opłaty za odbiór odpadów. Problem polegał na tym, że, do, że zapisano w, w informacjach czy wezwaniach dla, dla klientów datę grudniową. Tymczasem listy były wysyłane z tą informacją w pierwszej, a nawet w drugiej dekadzie stycznia. To, <coughs> przepraszam, to wykazał potem w kontroli U O K I K. A zatem no, oczywistą było rzeczą, że jeżeli ktoś dostaje podwyżkę od pierwszego stycznia, dostaje informację o tej podwyżce w połowie stycznia, to nie był w stanie się no, chociażby pomyśleć na spokojnie, czy chce nadal kontynuować współpracę z tą firmą, czy też nie, a w tam, wtedy jeszcze na tamtym etapie było to możliwe. Co więcej, Altvater powoływał się bezprawnie na różnego typu ustawy, między innymi regulacje państwowe, co, co nie miało żadnego, to nie powinno mieć żadnego wpływu. Ja, widząc bierność władz miasta oraz innych organów, skierowałem do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów prośbę o to, aby skontrolować Altvater i całą, całą tą sytuację. I U O K I K jednoznacznie stwierdził, że nawet nie pod koniec grudnia, ale nawet na początku grudnia właściwie powinny być te informacje o tym, że są te podwyżki sięgające niekiedy blisko pięćdziesiąt procent.
Tak aby mieszkańcy mogli, klienci z naszego regionu, z północnej Wielkopolski mogli się z tym zapoznać. I pytanie, bo tutaj pan prezydent Piotr Głowski występuje w dwóch rolach, nieco upraszczając. Z jednej strony odpowiada za te czterdzieści procent udziałów, jakie mamy w Altwaterze, a z drugiej strony odpowiada za to, co działo się na wysypisku w Kłodzie, ponieważ Altwater, i to właściwie gdzie, gdzie właścicielem jest nasza gmina. A przynajmniej tak było, bo zmieniło się trochę, osobowość prawna się zmieniła, ale upraszczając, tak można to określić. I czy tak, z jednej strony jest na poziomie spółki, klienta, bo my jesteśmy klientami z Altwatera, ale Altwater jest klientem Kłody. I z jednej strony Piotr Głowski występuje w roli osoby, która powinna nadzorować te czterdzieści procent, jakie mamy udziałów, a z drugiej strony interesują go kwestie związane z interesami wysypiska. I według mojej wiedzy, takie też tłumaczenia były przedstawiane przez przedstawicieli Altwatera, to Kłoda, a dokładnie pan Piotr Głowski, były współodpowiedzialne czy pośrednio odpowiedzialne, bo nie chcę powiedzieć wprost, że bezpośrednio, chociaż i takie sygnały dostałem, ale na pewno pośrednio odpowiedzialne za to, że Altwater nie dostał informacji o podwyżkach w Kłodzie w odpowiednim czasie, w listopadzie czy na początku grudnia, tylko tuż przed świętami. I stąd też, ratując się, no, złamał prawo, ale, ale starał się ratować sytuację swoją finansową, no, wysyłając tak późno zawiadomienia o podwyżkach. Więc oczekuję od pana prezydenta informacji, dlaczego Kłoda tak późno wysłała informację do Altwatera o podwyżkach. No pytanie też, jaka była tam umowa, bo oczywiście Altwater, tak jak został ukarany za bezprawne działania wobec klientów, to o ile Kłoda, wysypisko, miasto, ergo Piotr Głowski złamali przepisy i, i za późno Kłoda poinformowała Altwater, to Altwater też mógł złożyć y, takie pismo do, do U O K I K-u, żeby to, to gmina Piła była, y, musiała wyjaśniać, dlaczego tak późno. No ale oczywiście tego nie zrobili, no to są zależności, które doskonale znamy i, i wiemy, że nikt by się na to nie odważył, ale ja się odważyłem. W jednym obszarze to wyjaśniliśmy, oczekuję na drugi obszar, czyli te mm, wyjaśniliśmy nieprawidłowości na linii Altwater klienci, czyli my, i teraz będziemy badać to, co było na linii yy, składowisko w Kłodzie Altwater. Mam nadzieję, że to zostanie wyjaśnione, że pan prezydent takie wyjaśnienia złoży.
Tym bardziej, że miał bardzo dużo do powiedzenia w tej sprawie w czasie kampanii wyborczej, a jeżeli nie złoży, no to będę zastanawiał się nad różnymi krokami dalszymi.
A z kolei, <clears throat> chyba że ta sama kwestia, wersja Credo.
Pewno tak.
O Credo chcę zapytać, jeśli klub nie złoży tego odwołania, to czy cokolwiek w tej kwestii może się zmienić i odgórnie zostać narzucone inne rozwiązanie?
Jeżeli klub zgłosiłby się do prezesa Urzędu Zamówień Publicznych,
Nie zgłosi się, bo boi się decyzji prezydenta odnośnie kolejnych przetargów.
nie zgłosi się, bo boi się decyzji prezydenta. No jeżeli boi się, no oczywiście, no przecież wiemy, że się boi, tak? No to jest oczywiste i, i ta kuriozalna samokrytyka, którą klub swego czasu też ogłosił publicznie, to także przyczyniła się do, do decyzji Urzędu Zamówień Publicznych. Znaczy to zostało w uzasadnieniu napisane, ale rozmawiałem z szefem Departamentu Kontroli Doraźnej. To, że, że nie złożyli odwołania do, do Krajowej Izby Odwoławczej, czy też ta samokrytyka, no to jest tło, tak naprawdę chodzi o to, że, że U Z P ma, jest instytucją, która ma kilku kontrolerów, którzy no nie, no, no fizycznie nie są w stanie przerabiać takich spraw jak naszych, jakkolwiek jest ona bulwersująca i co zresztą zostało w tym piśmie, które Państwu przedstawiałem, określone. No nic się nie zmieni. No. Jeżeli Credo nie chce dostawać pieniędzy, nie chce dostać za, w tej sytuacji, nie chce, żeby ten, ten, to zamówienie publiczne było jeszcze raz rozpatrywane, no to, to pewnie nie będzie. No ja ich tak po, po, po ludzku rozumiem, że, że boją się Piotra Górskiego, bo jak, jakie metody stosuje, widzieliśmy w przypadku e, naszego klubu żużlowego Wiktorii, a właściwie już teraz za chwilę Polonii, e, więc, e, więc no, te elementy, które, które prezentuję, ja mogę tylko dodać, że, że nigdy w ogóle by nie było takiej sytuacji, że podwyższalibyśmy opłaty za użytkowanie stadionu de facto użytkowanego wyłącznie przez ten klub i którego racja bytu tego stadionu wynika wyłącznie z tego, że, że, że mamy klub żużlowy i on powinien być wyjątkowo, powinien być oczkiem w głowie miasta. Oczywiście główny ciężar jego finansowania powinno ponosić sponsorzy, natomiast tak jak w większości miast w Polsce, w których są kluby ligowe, żużlowe, ta opłata powinna być na poziomie, <coughs> przepraszam, na poziomie minimalnym. Cieszę się, że, że, dosz, że doszło do porozumienia. Zobaczymy, jakie będą szczegóły, aczkolwiek no, to była oczywiście polityczna zagrywka wynikająca raz z tego, że, że pan Głowski się obraził na, na sponsorów klubu żużlowego, to, że, że działacze tego klubu startowali z innych ugrupowań do, do Rady Powiatu przede wszystkim. No a z drugiej strony w ostatniej chwili, właściwie w ostatnim momencie ogłosił, że tutaj on jeszcze ponad podziałami, właściwie ponad, ponad zarządem on się dogaduje z, z kibicami. No to jest takie dosyć zagranie, które być może gdzieś tam w, w jakiejś małej gminie powinno funkcjonować, a nie w mieście aspirującym do tego, by być stolicą naszego, faktyczną stolicą subregionu. Natomiast wracając do, do futsalu, no to to, że, że Credo nie chce z różnych względów dostać tych pieniędzy, to nie zmienia faktu, że Polonia, ta Polonia piłkarska dostała te pieniądze no, w dosyć osobliwy sposób. Już nie chcę wchodzić, Państwo wielokrotnie przekazywaliście, że profesjonalizm działań kierownictwa tego klubu jest dość daleki od, od standardów panujących z jednej strony, z drugiej strony to, w jaki sposób promuje miasto i gdzie promuje miasto, ile osób przychodzi na mecze, zarówno w Pile i w jakich ośrodkach y, jesteśmy wielkomiejskich, by nie powiedzieć aglomeracyjnych, promowani na poziomie y, rozgrywek, których gra ten klub. No, trzeba się zastanowić nad pewnymi rzeczami. Ja swego czasu rozmawiałem chyba jeszcze we wrześniu, przed tą, tą faktyczną kampanią z przedstawicielami klubów pilskich i, i tak roboczo było ustalane, że, to, że oni wyjdą z inicjatywą debaty pod kątem typowo sportowym. Szkoda, że do tej debaty nie doszło, bo też miałem pewne propozycje, aby ta współpraca, finansowanie sportu zarówno profesjonalnego, jak i szkolenia młodzieży było zupełnie inne niż jest obecnie. Jeśli nie macie Państwo więcej pytań, to bardzo dziękuję za uwagę i życzę wszystkim Państwu zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i bardzo sympatycznych obchodów i świętowania Nowego Roku. Dziękuję bardzo.